Cześć. Pali! Dzień dobry, cześć i czołem. Nie wiem, jak wyglądam i skąd się tu wziąłem. Słuchajcie, w mojej dziupli jest, kurczę, przemiana. Spójrzcie, co się robi. Ja robię sobie ściankę, oczywiście to jest nieskończone jeszcze, nie? Z tej strony będą półeczki jeszcze, jakieś tam ozdoby, a z drugiej strony będzie podbite tym płytą kartonowo-gipsową, także będzie ścianka już fajna. A Adam tu rządzi z moim szefem, zobaczcie, nowy, stary, nie? Ale jest w bardzo dobrym, bardzo dobrym stanie. <laughs> Zobaczcie, tutaj będę miał podłączoną wodę, już Adam tutaj podjechał wężami, puszczone jest tutaj tym kanałem odpływowym do świnek, co było kiedyś. Tutaj wszystko rozkopane. Patrzcie, co tu się wydarzy. Tu jakieś, o. No. Adam tutaj rządzi, no to bo wiadomo, Adama tu jest, to jest, no fucha, bo on ma taki zawód, że potrafi to zrobić, kochani. A ja jestem, no, zobaczcie, tutaj już, o, tak będzie. I tutaj na to przyjdzie płyta pilśniowa, ale pilśniowa mi Adam doradził, że raczej nie za bardzo, bo będzie wilgoć chłonęła i się wypaczy. To może płyty kartonowo-gipsowe pójdą, nie? I będzie fajna ścianka. Tu jeszcze wam pokażę. O! Tego Opla wam nagram. Kupił sobie ten mój szef. No, także mam tutaj rozgardiaż wielki. No, ale mówię. Będzie dobrze. Będzie dobrze. Także robię tutaj małe też remonciki. Jak zauważyliście, nie ma już Yamaszki. Yamaszka poszła do Polski w bardzo dobre ręce. Na prezent. No nie mogę wam powiedzieć dla kogo, bo to jest no nie w mojej intencji. No nie wiem, czy sobie by po prostu na to, czy na to by mi pozwolił ten kolega, ale zadowoleni są. I ja też jestem zadowolony, bo poszło, bo wiecie, tam naprawdę ta Yamaszka była w super stanie, w super. Także jestem zadowolony, że poszła do Polski i ktoś będzie na niej jeździł. Prawdopodobnie już jeździli, nawet jak to paliwo ciekło tam z tego. No i dobrze. No i teraz tutaj sobie widzicie też, patrzcie, sprzedałem na webie wszystkie te tablice, a teraz sam nie mam. <laughs> Tak to jest. Szef bez butów chodzi. Została jeszcze Hondzina, ale to taki, wiecie, projekt będzie, nie będzie, będzie, nie będzie. No dostanę silnik gdzieś za grosze, to się tego, a chcę go powiesić tutaj do góry. No to jest hak, widzę. Jeden, tam jest drugi i będzie tak w poprzek sobie wisiał. Też będzie jako ozdoba. A co? Na całego trzeba iść. Tak trzeba żyć, ludzie.
Tak jest, już powoli się przygotowuję, bo październik. A październik tego roku to jest koniec zakazu z prawem jazdy, nie? Tylko że muszę porobić właśnie badania. Już jedno zrobiłem, teraz drugie. No, jeszcze wam jakąś relację tutaj wbiję. A może gdzieś jeszcze pojadę? Zobaczymy. Bo Adam na pewno tu musi zostać. Nie, biegnie, biegnie, zobaczcie, biegnie. Szaleje tutaj, kurde. Panie, co pan robisz? Bo widzowie pytają się, co robisz.
Robię wodę.
Komu to, kurde, komu to?
Wodę, wodę, wodę.
<laughs>
Dla Shreka, żebym miał konkretnie w swojej dziupli.
O, proszę, widzicie? To jest kolega. A ja wam coś pokażę jeszcze. Pamiętacie, taką dostałem od kolegi skrzynkę, nie wojskową, z lat 60. chyba. I dał mi ostatnio resztę do tej skrzynki. I spójrzcie, co tam było. Jest to pistolet razem z sprężarką w środku. Nie, to jest chyba 53 czy 63, już nie wiem, gdzieś tu patrzyłem, który to jest rok. Piękna sprawa, ciężki. I wiecie co, ja go sprawdziłem, zobaczcie, jakie ma zabezpieczenia. Tu widać były tify, nie tify. I on tutaj, rozumiecie, poczekajcie chwileczkę. Kurczę, tam mi gra muzyka, nie wiem, czy mi znowu nie tego. O, tak się otwiera, spójrzcie. To się otwiera, jest wtyczka. I wiecie co, ja spróbuję go włączyć, poczekajcie. I zobaczycie, co się dzieje. Moment, moment, moment. Bo tu się zakręciłem trochę. Da radę, czy nie da rady? Zobaczymy. Jak muzyka ponoć gra, to trzeba po prostu dużo mówić, to może wtedy YouTube, kurczę, nie... No, Sławek, a no wiek robi swoje, wiecie, no trudno. Poczekajcie, ja chyba się rozłączę. Ja włączyłem, spróbowałem i zobaczcie, on się zachowuje tak, jakby był zapchany, nie? Bo on działa ogólnie. O. Ale nie dmucha, nie? I widocznie jest, myśli działa, może, o tak jak ekspres do kawy, to czasami, wiecie, tak samo się zachowuje, jak jest zapchany, to taki dźwięk właśnie wydaje. O, tu jest lepszy. Jemu się nie zapchał.
Ten też działa.
<laughs> No, także taka ciekawostka, jakby go wyczyścił, to świetny sprzęt. Świetny sprzęt, no, to dzięki koledze mu takie coś. Słuchajcie, zostałem porwany na recykling, więc pochodzę trochę. Jedną płytę Polanka znalazłem. Pochodzę trochę i poszukam. Może jakieś fajne rzeczy się wynajdzie. Albo coś do moich takich, wiecie, które mam niekompletne rzeczy, nie? Jak coś znajdę, to wam pokażę po prostu. Zobaczcie, jaki piękny Wałbrzych. To jest Wawel akurat. A tutaj jest Wałbrzych. To coś tu jest nie tak. Czekajcie, muszę tu...
Zobaczyć, o co kamano. A widzicie, to jest inny wzór. No to jest Wawel. Czekajcie, mlecznik. A tu jest, widzicie, Wałbrzych. Ale bardzo podobne, spójrzcie. Nie? To w takim razie to też będzie Wałbrzych. A zobaczcie jeszcze na... Zobaczcie, takie filiżanki piękne. To jest na pewno Wałbrzych. A zobaczę tam cukierniczkę. A cukierniczka będzie Wawel. Mlecznik i cukierniczka. Tylko że co, nie ma góry. Ale jaja, szkoda. No lipa, powiem wam szczerze. Serwis japoński, cukierniczka jest, mlecznika nie ma. Ale talerzyki są, jest 5, tamtych jest trochę więcej. I ładnie z litofanią jest Aisza czy tam jakiej. Ale co z tego, jak tylko jest jedna filiżanka. Tu tak samo, widać, że jest robione, a no trudno. Dzbanek cebulowy, ciekawe, ale nie ma wieczka. Tu jest ciekawa porcelana. Ciekawe, z jakiego to jest. Poczekajcie, może mi się uda jedną ręką. Co to za... Co za? Szydling. No jakieś fajne to jest. Tu jest jeszcze, widzę do tego. O, wiecie co? Chyba będzie, kurczę, całość. Zaraz sprawdzę. To znowu bym porwał, bo mi się podoba. Jeszcze taki ładny dzbanek, ale to nie jest od serwisu. Porcelanowy, kobaltowy z Tajlandii. Patrzyłem już sygnaturę, chyba go wezmę. Bardzo fajny do wody taki, nie? Czy do mleczka, kobaltowy. Do czegoś można to dopasować. Wiecie, już mam fajną rzecz. Cebulowy wzór. Nie ma filiżanek, ale cóż z tego? 2, 4, 6, 2, 4, 5. Będziemy szukać filiżanek. Nie teraz, to inną razem. A to może być za niewielkie pieniądze. No bardzo fajne, bardzo fajne. Ładny wzorek. Towar i wyhaczyłem taki czajniczek. One są bardzo drogie. Fajny taki do parzenia herbaty. Jeden mam, taki inny, a ten ma fajny kształt. Dlatego go wziąłem. Tu jest naprawdę masa różnych pięknych rzeczy. Masakra. Jest tak dużo ludzi. Ja stałem w kolejce do kasy, nie tam, żeby coś, nie? Stałem w kolejce do kasy dokładnie 35 minut. Nie idzie, nie ma czym oddychać. Jest taka masa ludzi. Już powiem wam szczerze, normalnie z tego powodu już nie chce mi się nawet wchodzić z powrotem, ale muszę, bo tam została jeszcze moja żonka. No masakra, mówię wam, upociłem się normalnie, jak nie wiem. No wejdę jeszcze. Słuchajcie, kochani, ja już tutaj krążę i krążę chyba za 2 godziny.
Znalazłem jeszcze takie, widzicie, o, z wojny. Takie ze tymi lwami. Są poszukiwane dosyć te rzeczy. O, tu jakieś rozentale, widzę pojedyncze, wiecie. Tak patrzyłem właśnie na te pojedyncze, no, dzbanki, filiżanki, no i tak, wiecie, do tych moich, co mi tam brakuje, nie? Ale nic już nie znalazłem. No, na te nowoczesne, na te drogie to ja tam nie wchodzę w ogóle, bo mnie takie drogie to za bardzo nie interesują rzeczy. Wiecie co mam, to mnie męczy. Ale tu już spojrzałem, jest jedna filiżanka pęknięta i druga jest jeszcze o, tutaj przerobiona. No muszę sobie dać spokój. Ale tak mnie ten męczy, ten Wałbrzych, że mówię wam. No, tu fajna sowa ze Szwecji. Jakaś sówka. To już pokazywałem wam. To też wam już pokazywałem. No. Wszedłem i moim oczom ujrzało się co? No jak to co? Bolesławiec nasz kochany. Także fajnie, dwa kubeczki. Każdy z nich jest inny. Ale jak jest Bolesławiec, to trzeba brać, nie? Słuchajcie, tutaj tak mam chęć na ten, zaraz wam pokażę. No ale co ja z tym zrobię? Na ten Wałbrzych i na ten Wawel. Ale zobaczcie, że to są wzory takie same, bo tutaj macie kwiatki na zewnątrz, a tu macie wewnątrz. I to jest Wawel, a to jest Wałbrzych. No nie wiem, czym to się różni. Szkoda, bo 6 filiżanek jest. Jedna tam widziałem była taka troszeczkę jakby udziobana, ale nie za dużo. No świetne to jest, kurczę. Są 4 filiżanki, jest cukierniczka, jest tutaj sosjerka, tu jest mlecznik, dzbanek, tu jest jeszcze jeden dzbanek. No nie jest to jakieś kompletne, a będzie trudno znaleźć taki. Także zrezygnuję z niego. Tutaj był akurat był ten napływ nowego towaru. Tam widzicie skrzynki. O, właśnie ta pani. Zauważyłem, że jest fajny ten. I tak na czuja wziąłem. Zobaczcie, co to jest. Hutschenreuther. Piękna porcelana, cieniutka. Może za grosze się uda kupić, kochani. Naprawdę fajny strzał. Wydaje mi się, że jednego talerzyka tylko nie ma. Ale super. Ciekawe arcydzieło. Jest naprawdę tutaj tak dużo tych rzeczy, że można by było przebierać dzień i noc. Jeszcze by się, o tu jakiś fajny ten. O, zaraz obejrzę. To mi się podoba. No dobra. To już wszystko. To już wszystko. Troszkę tam kupiłem. Oczywiście nie wariuję za bardzo, bo to nie chodzi o to, żeby kupować nie wiadomo ile. Tylko chodzi o to, żeby kupować sobie rzeczy, które są mi potrzebne. Uciekam. Uciekam do domu.
Także słuchajcie. Subik, lubik Ameryka, kto obejrzał, to niech klika. Z całym serduszkiem z wami. Już chyba dzisiaj do dziupli nie dam rady podjechać. Trzymajcie się i do następnego. Heja, heja. Masakra, masakra. Mówię wam. Szok.